Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Mmm, pyszna! Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała, ty co masz? Sprawdźmy. O, tak to za szczęście. Mam gotowego, aromatycznego gofra. Pyszności nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący! Moja ręka jak piecze. Mari, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności, co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się. Kura! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła. Nie okay. smuć się mi, jadaj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z merszmelą. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moje jest tak zimno, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre. Smakuje jak lody. A ja miałam farta, Dostałam miękkie i słodkie pianki. A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić? Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale! Mmm, pyszności! A ty lody. sobie lody. Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? Trzy, dwa, jeden. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę, władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. Mm. O tak. Ojej, moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, ja. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Mm, jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach. Przepraszam. Ej, bitwa na palce pokażę, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie! Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam! Pogódź się z tym! Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść? No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka! To bolało. Ale wiem, jak panabijać się z mi. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mia, pomóż mi. Lizak jest tak zimny, że przymarł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej. Trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język. Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem. Mam pomysł. Nadbucham bombelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy. Spadaj. Niech zdecyduje los, ok? Nożyce, wygrałam. Hej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Na getsy. Nie. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Mm, jakie pyszne! Co za uczta? Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy. jak ja je zjem. Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci! Patrz! Proszę, trzymaj! Wielkie dzięki. Mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. A, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach. Gotowe. Chyba zadziałało. Nagecy są usmażone. Pyszności. Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe! Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę! Jak pysznie wygląda! Mm, rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego. Pizza! Ale mrożona! Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję. Aj, moje zęby. I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam. Oh o nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić? Głupia pizza z kamienia! Wiem co Cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem. <gry> Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na to ogromne wiaderko ze skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom! Kurczę, będę najwolniejsza, a ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość. Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko, nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie wygląda fajnie. Spadłaś na super pomysł. Dzięki. Ja Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. No to nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy. Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogła mnie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skitelsy. Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie. Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko. Nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mija, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzajemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły mi? To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam Was o pomoc. To moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mija chce nam przeciąć słomki. Gotowe! Nie pozwolę Wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno nie zdążyłam. Ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella, jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty! Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe co ja mam nie będę najszybsza. A ja dostałam okay. średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście. Biedna Kate. Nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Mmm. Jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Fu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć. No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta. Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo nutelli mam na rękach! Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, to zostało? To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi nutellę. Nie mam mowy. Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej. Super! leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć. What? Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara nic nie ogarnęła! To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie! Znowu to samo ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Wyszności. Już wszystko rozumiem to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. E, spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mija. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy. Nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc mi ja. Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę Kate, jedz już! Jaka ty jesteś miła, prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić? Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne. Dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody. Jakie duże wiaderka. Super. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. Ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę? Ja też jej potrzebuję. Oh. Tak, jasne. Daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super! Co z Tobą Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła! Co ty wymyśliłeś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów. O, mogę się znowu ruszać! Nie zatrzymuj się, Kate! Bardzo dziękuję. Czyli mój palik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek? Będzie naprawdę ładny zobaczycie! Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, ja, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. Mm, to jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest. O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie. Przykro mi, nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to? Bingo! Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy. Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne.